Olejnik i Hejter nowymi liderami federacji livegame. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Kilka dni temu federacja livegame, która miała być polską wersją serialu Squid Game, pożegnała się z dotychczasowymi liderami Kruszwilem i Kamerzystą. Powodem były zapewne ogromne kontrowersje, które towarzyszyły federacji przez cały czas, bo awantury, bójki, kłótnie i wyzwiska uczestników były tam na porządku dziennym. Pierwsza edycja livegame poza samymi kontrowersjami jednak nie przyciągnęła szczególnie uwagi widzów, a jak możemy się dowiedzieć, zawodnicy turnieju w trakcie trwania konkurencji sami rezygnowali z dalszego udziału. Po turnieju, jak się okazało, federacja livegame rozstała się z dotychczasowymi liderami, o czym mogliśmy się dowiedzieć na ich Instagramie, a także podczas live'u kamerzysty i Kruszwila.
Dlaczego my właśnie nie zrezygnowaliśmy? Tylko zostaliśmy wymienieni na kogoś lepszego. Seba, Seba, Seba ciśnie.
Ja nie wiem, ja nie rezygnowałem z live game'u, w sensie ja się dowiedziałem o tym od Marka w ogóle, to jest dla mnie abstrakcyjne.
Federacja ogłosiła dziś też swoich nowych liderów, którymi zostali koledzy kamerzysty i Kruszwila, czyli Hejter oraz Olejnik, który ma już spore doświadczenie w byciu włodarzem dzięki federacji Royal Division. Czy taka zmiana wyjdzie na dobre, to ciężko na ten moment określić, jednak komentarze pod tym postem są bardzo negatywne. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!